W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku wpadliście na mój kanał ponad pięć milionów razy, przywitaliśmy blisko dziesięć tysięcy nowych subskrybentów i zostawiliście łącznie ponad dziesięć tysięcy komentarzy. Przejdźmy do tych najlepszych. Jarpen, dobrego kolejnego roku i fajnych samochodów. Chciałbym wiedzieć, ile te usterki kosztują. To by był ranking wiarygodny. Ja mam Vectrę C Lift z tym silnikiem. Wrzuciłam gaz za trzy i pół tysiąca i śmiga jak szalona. Lubię to wgniatanie w fotel przy wyprzedzaniu tych nędznych B M-ek po pseudotuningu. Pozdro. Najpierw trzeba rozpędzić rząd, a potem dopiero gospodarkę. Witaj, Jarpen. Ten drugi egzemplarz B M W jest całkiem dobry. Jak miałby skrzynię automatyczną, brałbym od ręki. B M W w dwa tysiące piątym roku już miało wadliwe napinacze rozrządu. Oni to robią specjalnie, żeby potem zarobić na serwisie. Jarpen, czujniki parkowania były wkomponowane w plastry miodu, dlatego ciężko je dojrzeć, bo zwykle są też w lakierowanych częściach zderzaków, dlatego ciężko było je dojrzeć w tej audycji. Świetne odcinki, miło się słucha. Pozdrawiam. Podczas prezentacji bagażnika widać cięgna od składania tylnej kanapy, więc wydaje mi się, że oparcia bez problemu da się złożyć. Brawa za wymyślenie Ministerstwa Zdrowego Rozsądku. Będę na ciebie głosował. Kiedyś głupotą przepisów zajmował się Janusz Weiss z Radia Z. Pruszków się skończył po dwutysięcznym, to i kradzieże zaczęły spadać. W Mercedesach zawsze włączało się wycieraczki, przekręcając manetkę kierunkowskazów. Niech Niemcy sobie przypomną cudowne jeden cztery T S I, które skonstruowali. Przebieg? Czy stan licznika? Dobry silnik, miałem taki w C R V. Pilnować regulacji zaworów i przejedzie niejednego Niemca. W dziewięćdziesięciu pięciu procentach Polacy z U S A sprowadzają auta rozbite. Na początku filmu, rzucając okiem na to auto, wydaje się, jakby właśnie wyszło z imadła mającego na celu jego obniżenie. Serio? Miałeś C L K i nie pokazałeś podajnika pasów? dwieście trzy tysiące kilometrów to Niemiec ma niezły ubaw po sprzedaży tego B M W. Twoje pytanie, dieselek czy hybryda? Najlepiej dwa. Dieselek na trasę, a hybryda do miasta. A propos skóry na kierownicy. Wyszła wadliwa seria tych obszyć, wymieniali na gwarancji. Potrafią się złuszczyć przy sześćdziesięciu tysiącach kilometrów. Poza tym świetny samochód. Witam w Poznaniu, jesteś w moim mieście. Wolę auto ze Stanów z wiadomą historią niż ulep z Niemiec z trzy razy przekręconą szafą. Nie ma znaczenia, i tak tankuję za dwadzieścia zeta. Bardzo przyzwoity samochodzik, recenzja jak zawsze świetna. Golf dwa Country chyba największy rarytas warty pokazania, jak S sześćset cztery i Golf M K jeden Pirelli. Używam klawiatury tylko do zmiany stacji radiowej. Moje S osiemdziesiąt ma już trzysta osiemdziesiąt tysięcy przebiegu, ale fotel nie wygląda tak tragicznie jak w tej V sześćdziesiąt. Fajna miniaturka, Jarpenku. B M-ki z tamtych lat miały taką linię, że nawet jak stały na parkingu, wyglądały na szybkie. Od zawsze chorowałem na E trzydzieści i E trzydzieści cztery, ale taka szóstka z mojego rocznika to było coś. Pamiętam, jak Włodzimierz Ziętarski prezentował ją w T V.
Wtedy była szokująca na tle naszych polonezów, golfów i kadetów. W dziewięćdziesiątym dziewiątym roku Fater miał takiego na szerokiej lampie G T D. Biały był, podwójna lampa, napis na kierownicy turbo diesel. Coś pięknego. Witaj Jarpen. Ten egzemplarz Q trzy z wypożyczalni Sixt jest z najtańszym wyposażeniem. Nie ma co wymagać za wiele. To auto jest tak zrobione, że przejeździ jeszcze dwadzieścia lat. Nie ma co płakać, hejterzy zawsze są i będą, a filmy są ok i je oglądamy. Pozdrawiam. Ta cena jest całkiem z kosmosu, nawet za tę wersję. Nic dziwnego, że trzy lata stoi na placu. Nie ma się co przerażać, nie jest tak źle z nim. Aby nie jeździła jak ta w Holandii czerwonym Golfem. Bardzo mi się podoba. Co jakiś czas fajnie jest pooglądać takie sentymentalne auta. Mogłeś go po prostu odpalić i nagrać piętnaście minut bulgotu. I też byłby super odcinek. Kiedyś to Niemcy Ople robiły. Hmm, dwadzieścia pięć tysięcy euro. Dużo. No ale odrestaurowanie Porsche kosztuje. Ale kultowe to one chyba nie bardzo jest. Ale zawsze mi się podobało. Niesamowite auta. Moja młodość. Pozdrawiam serdecznie. Takie mam wrażenie po tym filmie, że już sami Niemcy zmniejszają przebiegi. Kocham stare Volkswageny. Uwielbiam stare Mercedesy. Dziękuję za pokazanie tej perełki. Mądrego to i miło posłuchać. S I P S. Side Impact Protection System, chroniący przed uderzeniem z boku. Auto posiada wzmocnienia progów i słupków. Nie sądziłem, że bardzo mały wacek się przyjmie. Fajna odskocznia od normalnych filmików. Jarpen, wszystko ładnie, pięknie, ale zapomniałeś o najważniejszym. Test schowka. Pamiętajcie, okazje to mogą być tylko w Lidlu, a nie w komisie samochodowym. Świetne auto jak za tysiąc złotych. Widzę, że wycenili te auta dosyć zaporowo. Jeszcze trochę poczekają na sprzedaż. Szkoda, że nie ma z tyłu wycieraczki, bo bym brał. Jak Civic ma jeszcze katalizator, to zrobiłeś niezły interes. Ojeju, jeju, przyjechali, napuszyli się i pojechali. Co za dno. Teraz kup jakieś tanie premium, na przykład B M W E trzydzieści dziewięć albo Audi A sześć C pięć. Ciekawe, ile tam kosztowałoby przywrócenie takiego auta do stanu idealnego. Jarpen, jedź na złom i pokaż oglądającym, co narzekają, na co ich w realu stać. Moje marzenie z młodości. Niestety w tym stanie to już tylko zgniatarka i huta. Plus jest taki, że nie trzeba wymieniać oleju, bo cały czas jest świeży. Powinien być Oscar za tą porywającą produkcję. Co za akcja, co za film. Świetny pomysł i realizacja. Zaraz lecę po popcorn i oglądam. Czarny Sek to zdecydowanie król tego zlotu. Najbardziej zabolało pewnie tych, co sami sprzedawali, sprzedają takie buble i poczuli się zaatakowani, więc to ich podświadoma reakcja obronna. Dziękujemy właścicielowi za udostępnienie tego kozaka. Wskaźnik paliwa nie zawiesił ci się. Po zgaszeniu te Hondy zawsze pokazują stan paliwa. Wychodzi na to, że masz pierścienie albo zużyte, albo zapieczone. Dwa litry to już niedługo będzie luksus, na który nieliczni sobie pozwolą.
Już teraz ceny za nowe auto z takim silnikiem przekroczyły trzysta tysięcy złotych. Być miłośnikiem motoryzacji, zloty to stan umysłu i trzeba kochać zapach benzyny. Piękny klasyk, ale najlepszy moment jak wkręca się na osiem tysięcy obrotów. Mega samochód, stara dobra motoryzacja. Takich aut w przyszłości już raczej nie uświadczymy. W roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym ta klasa S kosztowała w Polsce ponad czterysta tysięcy złotych, a duży, nowy dom można było kupić za sto tysięcy. Uwielbiam to auto, ma on coś w sobie, że chce się go mieć. Z zewnątrz ładne, klasyczne E trzydzieści sześć, ale ten środek z M trzy i te wszystkie dodatki. Check engine pojawił się, bo używałeś kierunkowskazów. Zapomniałem przetestować schowka. O ja pier, co za kretyństwo. Koleś ma niezłą jazdę z tymi schowkami. Świat potrzebuje wznowienia produkcji W sto dwadzieścia trzy w niezmienionej formie. Tutaj nie potrzeba półprzewodników. Też mam czerwoną dwójeczkę jeden sześć benzyna i naprawdę polecam włożyć trochę kasy, a na pewno auto się odwdzięczy. Świetny projekt, brawa dla właściciela. Wygląda, jakby była duża moc. Mam sąsiada obok z E dziewięćdziesiąt dwa, nie jestem pewny czy nie dłubnięta, ale jak da po garach, to aż miło. V osiem panie nie podrobisz turbinami. Czemu nic o golfach? A poza tym fajny odcinek. Lubię twoje filmy. Są konkretne. Jarpen, masz lepszą kolekcję gratów niż motobieda i złomnik razem wzięci. Nie sądziłem, że się to uda. I rzeczywiście się nie udało. Także już wiecie, drodzy sąsiedzi, kto zajmuje tyle miejsc. Kupiłem E czterdzieści sześć trzy dwa trzy i sedan za dwa tysiące P L N-ów, ale w zeszłym roku i do rejestracji. Czasem można kupić coś fajnego za śmieszne pieniądze. Wróciłeś na stałe z Niemiec? Jeśli nie, to zrób może odcinek o popowodziowych. Śmieją się z Tico, lecz to wytrzymałe auta prostej konstrukcji. Tanie w utrzymaniu, do miasta, na wioskę też. Dobry samochodzik, miło wspominam. Jeździłem takim od dwa tysiące czwartego do dwa tysiące czternastego. Przy większych naprawach mechanicy się w głowę pukali, że nie warto, a ja naprawiałem z sentymentu. Ciężko się w tym formacie ogląda, być może wolę w starym stylu odcinki. Pozdrawiam. Czerwona skóra, dla mnie bomba. Miny kierowców mijanych na prawym pasie zapewne bezcenne. Piękna bryka. Klasyk. Fajne autko. Moja matka jeździła nim dziesięć lat temu i tylko dolewała oleju. A gdyby nie to, że nogi zaczęły wystawać przez podłogę, to pewnie jeździłoby dalej. Niczego mu nie brakuje. Do przemieszczania się niskimi prędkościami jest ok, z wyglądu jest piękne, silnik bardzo dobry, osiemset pięćdziesiąt złotych to skandalicznie niska cena jak za takie auto. Przejrzyście i merytorycznie. Super materiał. Dzięki i pozdrawiam serdecznie. Od siebie dodam taką ciekawostkę, że w dwa tysiące dwunastym roku na Heineken Open Air Festival wieźliśmy Wiz Khalifa jako V I P a z lotniska do hotelu, a potem na koncert. Ostatnio byłem w sklepie z rowerami i tak od słowa do słowa ze sprzedawcą i on mi pokazał fajny rower typu trail za siedem tysięcy złotych. Z pełnym zawieszeniem był po dziesięć, a elektryki po dwadzieścia.
To tak w porównaniu z cenami używanych aut. Przy dzisiejszych zarobkach, jakie oferuje Pinokio Morawiecki, czyli około pięćset dolarów za miesiąc pracy w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, to wychodzi, że trzeba pracować około czterdziestu lat na remont tego auta i to po znajomości. Dziękuję, dobranoc, szczęśliwego nowego roku i zapraszam na kolejne odcinki. Cześć!